W mroźny wtorkowy wieczór 11 stycznia piłkarze Victorii rozpoczęli przygotowania do rundy wiosennej w czwartej lidze wielkopolskiej. Pierwszy trening w nowym roku był też pierwszym pod wodzą nowego trenera Tomasza Jaworskiego, który ostatnio pracował w Polonii 1908 Marcinki Kępno. Mimo że Victoria traci kilkanaście punktów do bezpiecznej pozycji, Tomasz Jaworski jest optymistą i wierzy w utrzymanie. Nie przeraża go również fakt, że póki co z zespołem trenuje tylko jeden nowy zawodnik, którego nazwisko zarząd trzyma jeszcze w tajemnicy.
Będziemy wszystko robić, żeby po prostu się utrzymać. Zdajemy sobie sprawę, że jest dużo punktów do zdobycia, jeżeli chodzi o wydostanie się z tej strefy spadkowej, ale trzeba grać, myśleć o tym, że po prostu będzie dobrze i tyle.
Na sztucznym boisku w Ostrzeszowie zabrakło kilku zawodników z podstawowego składu. Michała Mazurka, Michała Domagalskiego, Marka Szymanowskiego, Kornela Skorzybuta czy Patryka Pasiaka. Do tego tematu odniósł się wiceprezes Tomasz Śmiński.
Na dzień dzisiejszy na pewno we Victorii nie zagrają Kornel Skorzybut i Patryk Pasiak. Przyczyny są, powiedziałbym, no, życiowe i osobiste przede wszystkim. Kornel zmienił miejsce zamieszkania i obecnie mieszka w Opolu, no to no nie ma możliwości, żeby codziennie prawie 300 km pokonywał. Natomiast no, Patryk Pasiak wyjeżdża za granicę do pracy, no i rezygnuje z grania w piłkę nożną. Pracujemy nad tym, żeby te ubytki w jakiś tam sposób uzupełnić. Natomiast no, padło też pytanie o pozostałych nieobecnych. Na dzień dzisiejszy, powiem krótko, są zawodnikami Victorii Ostrzeszów.
Wiceprezes nie ukrywa również, że na drodze do finalizacji transferów zazwyczaj stoją pieniądze. Jego zdaniem bez większej dotacji od miasta ciężko będzie utrzymać klub na poziomie czwartoligowym. W zeszłym roku wynosiła ona 155 tysięcy złotych.
Nie ukrywam, że przy dwóch drużynach w lidze wojewódzkiej, no bo jak wiemy, juniorzy też będą występować na wiosnę w lidze wojewódzkiej, no to te koszty utrzymania drużyn jednak wzrastają. No, myślę, że bez wsparcia ze strony miasta na poziomie ponad 200 tysięcy to chyba nie mamy o czym, że tak powiem, marzyć, żeby dalej utrzymywać na tym poziomie drużyny.
Piłkarze będą mieli niecałe 2 miesiące, aby popracować na wysokich obrotach i sprawdzić swoje przygotowanie w meczach towarzyskich. Tomasz Jaworski do tej pory miał okazję 2 razy spotkać się z Victorią podczas meczów ligowych, kiedy to jeszcze zasiadał na ławce trenerskiej w Kępnie. Oba te mecze miały miejsce w roku 2021. Szczególne wrażenie zrobiło na nim spotkanie rundy wiosennej, kiedy w pojedynku o życie ostrzeszowianie wywalczyli remis w ostatnich minutach.
Rzeczywiście wtedy po prostu dobrze ta gra wyglądała tutaj, jeżeli chodzi o zespół Victorii, ale zdaję sobie sprawę z tego, że to był też inny potencjał kadrowy, tak? I tu chyba tkwi Przyczyna tego wszystkiego, że na dzień dzisiejszy jest tyle punktów, a nie więcej. Być może gdzieś tam zabrakło może tego szczęścia piłkarskiego, gdzieś te błędy indywidualne też popełniali chłopcy, jeżeli chodzi o ten sezon. No i na tym będziemy pracować, żeby to wyeliminować, żeby po prostu no, nie robić takich prezentów, czy też podejmować jakieś złe decyzje na boisku.
Co ciekawe, to właśnie Polonia będzie pierwszym rywalem Victorii w rundzie rewanżowej. Podopieczni Tomasza Jaworskiego zrobią wszystko, by zrewanżować się za inauguracyjną porażkę 0-2.
Mam sentyment do tego klubu, do tych ludzi, co tam pracują i nie szukałem tu żadnych jakichś tak podtekstów. Wiadomo, że to są derby regionalne, gdzieś tam jest ta adrenalinka u zawodników na pewno na wyższym poziomie i tyle. No, pierwszy mecz się trafia nam z Kępnem i będziemy wszystko robić, żeby się do niego dobrze przygotować.
Rozgrywki czwartoligowe powrócą 5 marca. Do tego czasu Victoria rozegra 6 sparingów. Pierwszy z nich zaplanowano na 22 stycznia. Do Ostrzeszowa przyjedzie wtedy Prosna Wieruszów, walcząca o utrzymanie w łódzkiej czwartej lidze.